Muzyka Ludwika van Beethovena zabrzmiała podczas kameralnego koncertu w ramach Viva Beethoven 250. rocznica urodzin kompozytora. Na koncercie wystąpili Marcin Zdunik na wiolonczeli i Aleksander Dębicz na fortepianie.
Dzisiaj, jak sama nazwa wskazuje, jesteśmy w twórczym szale i tak też zaczęliśmy <laughs> pierwszy utwór. Był to całkowicie improwizowana kompozycja w stylu wczesnych utworów Ludwika van Beethovena. Cała idea polegała na tym, że jak pewnie Państwo słyszeli, wzięliśmy temat z Eroiki Symfonii Beethovena, który stanowił taki leitmotiv tych właśnie wariacji, bo właściwie to były wariacje. I już na żywo tworzyliśmy własne kompozycje w stylu beethovenowskim, na takiej zasadzie, jakbyśmy przechadzali się po domu Beethovena i wchodzili do kolejnych drzwi, w których odnajdujemy charakterystyczne cechy jego bardzo bogatego stylu.
A teraz chcielibyśmy Państwu zaprezentować, jak sam Beethoven tworzył wariacje. Był mistrzem tej formy, mistrzem, od którego my się uczymy. I skomponował cykl przepięknych wariacji, 7 wariacji na wiolonczele i fortepian, na temat zaczerpnięty od jednego ze swoich muzycznych idoli, Wolfganga Amadeusza Mozarta. Jest to temat z czarodziejskiego fletu. Wariacje są w tonacji Es-dur, podobnie jak nasza pierwsza kompozycja. Nasz duet jest duetem improwizującym, co jest, myślę, takim naszym znakiem wyróżniającym i taką cechą charakterystyczną, bo improwizowanie w duecie, no to jest jakby jeszcze inny poziom wtajemniczenia niż improwizowanie solo, bo do samej jakiejś W inwencji pomysłów muzycznych musi dojść jeszcze niesamowite porozumienie między dwojgiem muzyków, aby no, w danym momencie wpadać zawsze na ten sam pomysł. I to jest niesłychanie inspirujące i no, wspaniała muzyczna przygoda. Ja się od Aleksandra bardzo wiele nauczyłem i cały czas się od niego bardzo wiele uczę i myślę, że to bardzo trudno jest powiedzieć, czego konkretnie się od niego uczę. Myślę, że uczę się od niego w każdej dyscyplinie muzycznej i niemuzycznej. I w kwestii dźwięku jest bardzo inspirujący, i w kwestii pomysłów kompozytorskich, improwizatorskich. No, cały czas jest dla mnie inspiracją i najlepszym dowodem tego jest to, że wypuszczamy w świat kolejne programy improwizowane i następne mamy w planach.
Z Marcinem współpracuję już od paru lat i bardzo sobie cenię tę współpracę, bo jest to współpraca jedyna w swoim rodzaju. Myślę, że właściwie jest bardzo mało tego typu duetów, a jakbym chciał sięgnąć pamięcią, to właściwie nie jestem w stanie wskazać innego takiego. A jakby wyjątkowość, myślę, polega na tym, że my każde przedsięwzięcie artystyczne u nas wiąże się jakby ze sztuką improwizacji. Czy jest to przedsięwzięcie bardzo klasyczne, czy wychodzące poza ten rodzaj muzyki, to istotą jest improwizacja. A jest to o tyle ciekawe, że improwizacja zwykle kojarzy się z muzyką jazzową, co jest pewnym błędem tak naprawdę, bo improwizacja jest tak naprawdę naturalną mową, czyli tak jak my teraz rozmawiamy, nie przygotowaliśmy się w tym sensie, że nie recytujemy zdań nauczonych, tylko rozmawiamy normalnie i my tak rozmawiamy właśnie muzycznie. Jest to dla nas fascynujące, cały czas się w tym rozwijamy. My już gramy ze sobą długo, bo parę lat i można powiedzieć, że w pewnym sensie wypracowaliśmy sobie własny styl i język poprzez praktykę. Ale też istotą naszego duetu jest to, że my sięgamy po muzykę różnych mistrzów, a tutaj trzeba się pochylić nad stylem kompozytorów i my po prostu pracujemy na próbach, improwizując, szukając jakby charakterystycznych elementów stylu danych kompozytorów i się w pewnym sensie tego uczymy. I później jakby na scenie już mamy opanowane pewną gramatykę kompozytorską tych kompozytorów, teraz właśnie Beethovena, ale już wykorzystujemy ją ad hoc, tworząc na żywo nowe utwory. Czasami są one Mamy jakby zaplanowany pewien scenariusz, którego się trzymamy, a czasami są one bardziej free.
Ludwig van Beethoven był i jest cały czas inspiracją dla kolejnych pokoleń kompozytorów i muzyków. Stworzył dzieła uniwersalne i nieśmiertelne.
Beethoven od dawna nas fascynował i myśmy chcieli w ogóle do tego Beethovena podejść, ale ponieważ były cały czas jakieś inne pomysły pilniejsze, to nie było na niego wystarczająco przestrzeni w naszym życiu zawodowym. A ten jubileusz rocznicy beethovenowskiej spowodował, że jakoś żeśmy się zmobilizowali do tego, żeby faktycznie już za tego Beethovena się wziąć. I jest to też fantastyczna przygoda. Język Beethovena jest bardzo charakterystyczny i bardzo inspirujący. I to improwizowanie zarówno w stylu Beethovena, jak i w nawiązaniu do Beethovena pozwala nam też odkrywać tego Beethovena z zupełnie innej strony, z takiej strony, w której nigdy byśmy go nie zobaczyli, tylko grając jego utwory. My improwizując w stylu Beethovena musimy naprawdę odkryć, co jest istotą stylu Beethovena. Kiedy Beethoven staje się Beethovenem i kiedy przestaje być Beethovenem, jakie cechy jego stylu decydują o tym, że rozpoznajemy w Beethovenie Beethovena. Beethoven na taki szkielet klasycznej formy, klasycznego języka muzycznego nałożył pewne charakterystyczne zabiegi zerwania narracji, pewne zaskoczenia. W ogóle Beethoven bardzo często zaskakiwał słuchacza i na pewno to jest jeden z jego wyróżników i my również w naszych improwizacjach staramy się do tego nawiązać.
W improwizacji kluczowa jest w ogóle porozumienie, słuchanie wzajemne, czy też zdolność do podejmowania ryzyka. I my nad tym pracujemy i my to jakby kształtujemy w sobie i myślę, że jest to w sumie bardzo piękne.
Prekursor romantyzmu urodził się w 1770 roku w Bonn, zmarł w Wiedniu w 1827 roku. Beethoven głuchnąć zaczął w wieku 30 lat, gdy miał już 48, żył w całkowitej ciszy. Posiadał jednak słuch absolutny, dlatego potrafił wyobrazić sobie brzmienie własnych kompozycji. Antidotum na jego smutki była zawsze muzyka.
A na koniec największy hit Beethovena, czyli
Sonata księżycowa.